Siemaneczko, jest Kapity. Na starcie chciałem powiedzieć, jak jeszcze nie subujesz mojego kanału, to zasubskrybuj, bo za dwie subskrypcje mamy trzysta pięćdziesiąt. A teraz, nie przedłużając, lecimy. Dostałem się do klubu. Jesteśmy w top sześćdziesiąt, więc jest spoko. I ogółem pogram sobie trochę rundek. E, ja mogę pograć, bo ogółem samemu mi się teraz nie chce. E, se z nim pogram. No i gicior ogółem będzie. Więc jeszcze dwa sub-, dwie subskrypcje na trzysta pięćdziesiąt subów będzie ten, znaczy, no, będzie czternastego kwietnia ten najbardziej oczekiwany odcinek przez wszystkich. No i, no, no i co? No, no i gramy, nie? Mam nadzieję, że się zgodzi. Ciągle go zapraszam. Ale się tego ucieszyłem. A to napisałem, bo no, nie, napisał pip, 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 pip. Napisałem disco Ameryka ci się nie podoba kraj, to i do pomagać Afrykanom, no po prostu jak mu się nie podoba. Ok. Napiszę ok. Dobra, więc gramy sobie. Ja go tutaj zapraszam, jeszcze raz go zaproszę. No i ja go, no i świetnie. O, e, napiszę heja. E, pogram sobie, on gra Shelly. Mm, to ja se pogram, może se pogram Tikiem. Sorry za mój głos. <laughs> Nie, dobra, teraz serio gramy Tikiem. Mam nadzieję, że wygramy. I tak, jeszcze ja chciałem powiedzieć, że daj suba. Daj suba. No nie bądź taki, ja oddam. Daj suba. Daj suba. I nagra, niech wam będzie nagrane tego meczu dasz, no ale to trochę później. Na razie nie mam ochoty nagrywać tego. Bo coś czuję, że może to się źle skończyć. Śmiercią jedne, jednego urządzenia. Może nawet dwóch. Więc Enapek jest na odcinku. Mam nadzieję, że się nie obrazi. Napiszę do niego, czym z tego zwala. Ja to zrobię, żeby nie doszli nas i ogółem jest spoko. O kurna. Dobrze! Dobra, obijamy. Jest świetnie. Ha! Gej! <laughs> Bing, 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 bing. Dobra, ja tam okrążam. Mam lagi lekkie, teraz widzieliście. Się skampię tutaj. Niech tylko tutaj ten goście podejdzie. Dobra. O, ja wam żeby tutaj podszedł. O, oberwał chłop. Co za świrus.
Dobra, idzie nam świetnie. Ale ogólnie to jest taki główny odcinek, żeby wam powiedzieć, że no... Dostałem się do klubu V C V dwa, więc spoko. O, też kurwa. Mamy przerąbane. Nie! No i mamy trzecie miejsce, więc... No... Tak średnio. Napiszę Enapek. Enapek. Jak coś, to nagrywam. Nagrywam na ed. Jak zostałem. Sorry. Mm. O, Maxa. Napiszę, że może, możesz dać suba, bo zaraz mam trzysta pięćdziesiąt. Dobra. Zagramy jeszcze jedną rundeczkę, ale i tak naprawdę dziękuję za um, po prostu za suby. Ja gram. Ja mam subów. Eee, jeden subów. Ok. Dzięki. Dzięki. Ok. Napiszę nazwa kanału Kapi Yt. Dobra. Ale będę sobie nazwę na Kacper przez dwa E. Albo Kacperek na końcu Q. Też możliwe. Dobra, gramy sobie rundkę i napiszę, że muszę spadać, bo, nie, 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 bo ten film miał być na siedemnastą trzydzieści, a chcę się punktualnie wyrobić, bo mam jeszcze inne sprawy. Trochę mnie trochę głowa mnie boli. Nie, nie mam wirusa, spokojnie. Po prostu byłem u babci dziadka. <laughs> U babci dziadka. Nie no, serio byłem i tego. I się, no biegłem. Ja się bawiłem. Mnie trochę upieprzył. Kanapkę wpierdzielił całą. Na niego mówię Aladyn. Nie no, nie mówię tak na niego. To jest, on się nazywa Łatek. Możecie pozdrowić Łatka. <laughs> X D. Nie mam. Jak coś, to pokażę twarz po pandemii, jak będę u fryzjera. A na razie wyglądam jak zarośnięty koń. Dobra, tam mam nadzieję, że kogoś trafiłem, nie trafiłem nikogo. I tu skampię. Oh fuck, oh fuck. Tylko tu podejdź. Uniki sto.
Dobra, uniknąłem. Dawaj, Max. Max, musisz. Ona zaraz to, to nie podeszła. Dobra. Uważaj, Max. Zaraz może być wielkie starcie. Ja tam idę skampić, bo nie chcę mieć problemów. Dobra. Jednak się nie skampię. Tu mam nadzieję, że nikogo nie ma. Nie ma. O, żeż kurde. Mam głowę. Zaraz wypuszczę. Tylko się skampię w krzaczku ładnie. Gdzie będzie bardzo blisko, tak nie wiem. A i rozwalił, rozwalił mi głowę. Śmieć. Co za ladyn. Ładnie, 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 ładnie. Ładnie, ładnie. Dobra, jest. Jest dobrze, jest dobrze. J D, jest dobrze. No i mamy. Mamy wygraną, więc... Napiszę dobra, dzięki za materiał. Ja muszę... Zaraz powiem. Napiszę dobra, dzięki za materiał. Dzięki. Zaraz pogramy. Tylko zmontuję. Zmont... No kurde, sorry. Zmontuję filmik. Pozdro. Pozdro. Zaraz pogramy. Dobra, więc więcej łapeczka i subik. Nie pomyliłem się wreszcie. Jest. Dobra, no to do zobaczenia. W ogóle po co robię? Mogę... Mam inną opcję. <laughs> Więc dobra. A, i tego. No, jak macie piętnaście tysięcy, nie mam z kim ze mną, ze mną jać? Pewnie. Dobra, to trzymajcie się do nowego odcinka. Elo.